Już po raz trzeci, niestety już po raz trzeci, bo wojna wciąż trwa, spotykamy się w rocznicę wybuchu wojny w Ukrainie na modlitwie ekumenicznej o pokój w Ukrainie.
To już trzy lata, kiedy trwa ta straszliwa wojna. Według agresora, który najechał wolne państwo Ukraina, miała trwać trzy dni, a trwa trzy lata. Najgorsze, co może nas spotkać, to przyzwyczaić się do wojny. Bielszczanie do wojny się nie przyzwyczajają. Niesiemy pomoc wszystkim Ukraińcom, którzy mieszkają w naszym mieście, bo wiemy, że wasi mężowie, ojcowie, synowie walczą i giną również za naszą wolność. I po to tu dzisiaj jesteśmy, aby dać wam wsparcie, abyście wiedzieli, że trzymamy kciuki. Wiemy, że w tej chwili sytuacja geopolityczna nie jest łatwa, ale tym bardziej tego wsparcia potrzebujecie i otrzymacie, to mówię w imieniu mieszkańców Bielska-Białej, tak jak dotychczas. Przy okazji Polakom, mieszkańcom Bielska-Białej dziękuję za te trzy już lata wysiłków, aby wspierać naród ukraiński, tych, którzy do nas przyjechali w ich codziennym życiu, wysyłać pomoc, która jest niezbędna cały czas i o to apeluję. Nie można przyzwyczaić się do tej okrutnej wojny. Trzymamy kciuki za żołnierzy ukraińskich. Wierzymy, że nadzieja nigdy nie umrze i że przyjdzie taki dzień, gdzie spotkamy się tutaj na tym placu, aby świętować sprawiedliwe, to ważne zakończenie tej wojny. I mimo, że wydaje się czasami, że ten duch zamiera, jesteśmy tu po to, żeby go wskrzesić na nowo i żeby dać siłę tym, którzy walczą za naszą wolność, giną, którzy na ołtarzu wolności składają najwyższą ofiarę ze swojego życia. Tysiące żołnierzy zginęły już na tej wojnie.
Jesteśmy jednak razem, powiadam z całą mocą, na szczęście razem, by siebie w modlitewnym boju wzmacniać i do niego mobilizować. To trudny czas, ale nie wolno nam przestać wołać i oczekiwać pokoju.
Towarzyszy nam poczucie bezsilności, że mimo rozwoju cywilizacji, techniki, mimo humanizacji życia, obok nas w Europie w dwudziestym pierwszym wieku toczy się wojna, a my nie możemy nic zrobić. Ta ludzka bezsilność mobilizuje do modlitwy. Zawsze wtedy, kiedy z jakichś przyczyn po ludzku nie można nic zrobić, można się pomodlić, żeby te To pragnienie pomocy konkretnej, rzeczowej, materialnej i modlitewnej nigdy w nas nie zgasło. Tego sobie życzmy i prośmy o to Pana Boga w tej dzisiejszej modlitwie.
Bo w dwa tysiące czternastym roku właśnie także w lutym Rosja najpierw zajęła Krym, a potem zaatakowała Donbas i inne, i inne województwa. Także wojna w Ukrainie trwa już dwa razy dłużej niż trwała druga wojna światowa. Trzecia rocznica to jest fazy, tej fazy wojny, która objęła całą Ukrainę, nie część, ale całą Ukrainę ze stolicą Kijowem na czele. Natomiast tak naprawdę jest to jedenasta rocznica. Chcę zapewnić, że Europa was nie zostawi, że Europa, bo wy jesteście częścią Europy. Ukraina jest częścią Europy. W tej chwili cała Unia Europejska pracuje i myśli o Ukrainie.